Wkraczamy w taki klimat świąteczny. Ten czas jest czasem religijnym, dlatego zapraszam Was wpierw do wspólnej modlitwy. Posłuchamy słów Ewangelii, a później poprosimy o błogosławieństwo nad tymi opłatkami, którymi się będziecie łamać na znak daru miłości. Dlatego teraz wstańmy i wysłuchajmy słów Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby dać się zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienną. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Pomódlmy się jeszcze chwilę za ten czas, do którego się przygotowujemy, który jest przed nami, za wszystkie domy, rodziny, za wasze rodziny, za całą naszą społeczność szkolną. Pomódlmy się także i za tych, którzy ten czas świąteczny może będą przeżywać.